I dla odmiany Ekstraklasa dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć, seria druga, e, saszetka z Hobby Boxa, grubość nie za gruba. Lecimy, sprawdzamy, jakie to e, tutaj karty się e, czają. Mm, No i mamy pierwszego zawodnika Donis, następnie Polak, jest i też Paluszek, następnie Gamboa, e, Silva, jest też e, Puzel, którego chyba już tutaj nie trzeba. No i mamy traf, e, słuchajcie, mm, podpis e, Authentic Signature e, Claude Gonzalez. E, Gon, chyba nie, źle go wymawiam. Kurczę, dobra, w każdym bądź razie Legia Warszawa sześćdziesiąt dziewięć na sto dwadzieścia dziewięć, level drugi e, i bardzo się z tego powodu e, cieszę. No i następnie Bruno, wybór kibiców i ostatnia karta tutaj jeszcze e, z Widzewa, maskotka, <laughs> e, elegancko. No i cóż, <laughs> pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.